Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem, który był wymianką. Wymianką zeszytów w notatniku <clears throat> zmediowanego. Wymiankę, na wymiankę umówiłam się z Joanną Lindą. Po tym jak ona opublikowała swoją pracę mixmediową, taką, zrobiła sobie kalendarz i zaproponowałam jej, czy byłaby taka możliwość przeprowadzić z nią wymiankę. Joanna oczywiście jako bardzo sympatyczna koleżanka zgodziła się na, tym, na tę wymiankę. Miałam świadomość tego, że Joanna jest jakby trochę zaprawiona w boju. Joanna lubi to ciapranie takie, ona artystycznie jest naprawdę ukierunkowana nieźle. Dużo się dzięki tej wymianie na ten czas nauczyłam, dowiedziałam. Prawdą jest, że niekoniecznie filmiki YouTube czy jakieś inne instruktażowe filmiki dadzą nam w stu procentach jakby taką stuprocentową lekcję mediowania, możemy podpatrzeć i tak dalej, ale pewne rzeczy najlepiej jest po prostu dotknąć. Dlatego zakupy w internecie nie <laughs> zawsze nas satysfakcjonują. I w tym wypadku Joanna przyszedł do mnie, yy, przyszła do mnie przesyłka. Ja swój, dałyśmy sobie dwa tygodnie na to, żeby zmediować i zrobić sobie te zeszyty. Yy, w Joanny wydaniu akurat powiedzmy sobie zeszyt i notesik. Ja wysłałam Joannie też swoją pracę. <clears throat> Jak tylko do Joanny dotrze i ona opublikuje tą pracę ze swojej strony, ja opublikuję swój filmik, jak powstała moja praca. Joanna jedynie nie, nie będę tutaj za Joannę się wypowiadać, o tak powiem. Do rzeczy. <clears throat> Joanna oczywiście sprawiła mi niesamowitą przyjemność i podarowała mi wykrojnik. Jestem mega zachwycona, dlatego że teraz wchodzimy w taki <laughs> etap przygotowania komunijnych i to mi się naprawdę przyda, czy do ślubnych takie serwet, serweteczki, przyda mi się mega. Nie miałam takich rzeczy, ja w ogóle jeżeli chodzi o wykrojniki, to, to takich, takich rzeczy mam mało, bardziej jakieś tam koła, kwadraty, przeszycia, owale i tym podobne, ale takich ozdobnych rzeczy nie. Dziękuję Ci, Joanna, bardzo serdecznie za, za pamięć mega. I teraz przechodzimy do meritum sprawy. Tak jak mu wspomniałam, Joanna zrobiła dla mnie i zeszyt, i notatnik. Jakby część Część tych technicznych takich spraw yy, ja ogarniam i, i, i jestem, yy, że tak powiem, w zrozumieniu tego, co Joanna tu zrobiła. Ale yy, nie pytałam bezpośrednio Joanny, mam nadzieję, że Joanna pod tym filmikiem albo w, w jakiś inny sposób, może na jakiejś grupie, yy, gdzie opublikuję te, te filmiki, Joanna jakby opowie o yy, materiałach, które używa do zmediowania. Yy, tu na pewno są pasty strukturalne, nie rozumiem, nie wiem, czym jest to tutaj. Nie wiem, wstanę sobie, wiecie, żeby widzieć dobrze, co wy widzicie. Czy wiem, że to jest szablon i powiem wam szczerze, że pierwsze moje odczucie to było takie, że to jest, yy, że to są mikrogranulki w paście strukturalnej. Ale to chyba się, tu się mylę. Myślę, że Joanna mi to naprostuje. Yy, glossy akcent na pewno. No, szablony i pasty strukturalne i pa jak, jakie to są pasty? I tutaj właśnie dochodzę do ściany, bo nie wiem, jakiego rodzaju to są y, pasty. Joanna jeszcze tutaj użyła takich brokat, takich, to nie są, wiecie co, w, przy paznokciach na to się mówi piegi. Taka, taka, taka drobnica. Mój, mój telefon zoomuje. Taka drobnica, na to się mówi piegi. W świecie kosmetycznym tak, tak, tak się to nazywało. Yy, także tego tutaj po prostu nie rozumiem, czym to jest. Jakiego rodzaju yy, pastą. Także tak to wygląda w środku, moi drodzy. Folderowane i wypastowane. Czym? Nie wiem. Ale wygląda przecudownie. Przecudownie. Mega, po prostu mega, mega. Z tyłu też. I to jest taki notatnik, widzicie, w, oczywiście Joanny pieczątka, Made with Love Joanna. Oczywiście, że Made with Love Joanna. Świetną masz tą piecząteczkę, Jasiu. Także to jest mały notesik. I w bardzo podobnym stylu, ale jest tutaj dodatkowych elementów, trochę postarzonych, najprawdopodobniej wykrojonych kluczy albo tekturkowych kluczy wystarzonych. I powiem wam szczerze, że one realnie, to znaczy realnie, w, w tak wizualnie, kiedy się na to spojrzy, ma się wrażenie, że te klucze są przyklejone i to są prawdziwe klucze. Tak je ładnie zrobiła Joanna. Guziczki, kokardeczki metalowe, tu wam odsłaniam światło. I taki kluczyk z, z piórem, co może oznaczać, że to jest taki mój tajemniczy zeszyt. Oczywiście pasty strukturalne. Tutaj, wiecie co, tutaj jest dokładnie ta sama pasta i też ona wygląda, jakby była, mikrogranulki były w niej zatopione.
Tak to wygląda. Z tyłu też pasty strukturalne, tu yy, szablon. Wszystko jest wypastowane tymi pastami tajemniczymi, o których, bo one nie są tłuste. Nie są tłuste. Te pasty, które ja posiadam, czy ze Stamperii, czy one są tłuste, a te nie są tłuste, więc Joanna, proszę o słowo wyjaśnienia. I teraz środek. Przepięknie to wygląda, przecudownie to wygląda. To jest yy, na pewno szablon plus te pasty. To wygląda przecudownie. Joanna jeszcze okleiła dodatkowo w środku papierem. Pięknie to wygląda. Sznureczek mogę sobie odwiązać i zawiązać cały zeszyt bez problemów. Także to są prace od Joanny Lindy w ramach wymianki. Ja jestem mega zachwycona. Jak cudownie jest posiadać czyjąś pracę w domu. Ta sama historia tyczy się kartek i każdej jednej, czy były wymianki albumowe i tak dalej. Najlepszą formą jest po prostu <laughs> organoleptycznie, wiecie, dotknąć, sprawdzić, zobaczyć, yy, poczuć, czym to jest, bo możemy obejrzeć sto filmików na YouTubie instruktażowych i to nie będzie to samo. To nie będzie to samo. Trzeba dotknąć, dlatego ja Joannie zaproponowałam tą wymiankę, bo ja się już cieszyłam na to, że będę miała czyjąś pracę w domu mediową i jakby mogłaby mnie ona jakoś nakierunkować, w którą stronę iść, czy materiałowo, czy technicznie. Także wiem na pewno, że na Joannie odniosłam kilka fajnych lekcji. Yy, na pewne rzeczy muszę bardziej zwracać uwagę, przynajmniej yy, nawet może wiecie co, nie tyle, że yy, tylko jak wam to wyjaśnić? Kilka lekcji takich, na które powinnam zwracać uwagę, takich detali, na które powinnam zwracać uwagę, bo nigdy w życiu nie przyszłoby mi to do głowy, Joanna mi to uzmysłowiła. Także tak wyglądają Joanny prace. Przepiękne, przepiękne. Także to są moje suweniry od Joanny. Mam nadzieję, że za chwil kilka Joanna opublikuje moją pracę, którą otrzymała. To nie są zawody, nie są jak, jakaś konkurencja. To jest taka czysto techniczna propozycja. Zresztą przygoda jest zawsze przygodą. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie weekendowo. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!